Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam was serdecznie w następnym odcineczku z gry oczywiście Nostale na serwerze Atlantis. I mordeczki, zanim przejdziemy do konkretów, oczywiście zostawcie soczystą łapeczkę i piękny oczywiście prostokącik. Pytanie, Laczek, co by robili na takim koncie o nazwie Leskowa? I też tutaj, jak widzicie, jest famka, wariaciki, ja jestem tutaj szefem, bo jednak też było tak, że chodziliśmy tutaj z tej famki, bo tutaj wiele osób wyszło i dlatego też zrezygnowaliśmy. I tutaj nawet jest moje wyjście. O, wyszedłem 16 dni temu tutaj z fameczki, tak to mogę powiedzieć. I tutaj tak się prezentują takie resztki osób, które przestały chyba grać. Tak mi się w sumie zdaje. W sumie nawet nie wiem, co się z nimi stało. Ale mniejsza, w sumie nieistotne. Jesteśmy tutaj na koncie, ponieważ jest to mój taki nupek, który służy do pieniążków, tak to mogę określić. Co jeszcze, mordeczki? Dostałem donate'a, tak ludziska, dostałem donate'a, na którym tak prezentuje drop od widza. Tutaj muszę serdecznie też przeprosić, bo niestety wydarzyła się taka sytuacja, że stawiałem system całkowicie od nowa. Przez to też nie mam niestety zapisanej nazwy, jaka to była dokładnie, czyli nickname gracza, za to serdecznie przepraszam, ale też siebie serdecznie pozdrawiam, więc jeżeli to oglądasz, to wiesz, to jest, że o ciebie tutaj właśnie chodzi. I tutaj, jak możecie zobaczyć, otrzymałem parę amuletów, jest to dokładnie 59 sztuk i wam tu mówię, tak przeliczę na pieniążki, ile to się tak mniej więcej prezentuje pieniążków, czyli dokładnie jest aż 59 amuletów razy 4 miliony, to mordeczki daje wynik aż 236 milionów. Spokojnie z takiej ilości przedmiotów byśmy mogli coś na spokojnie wykręcić, z czego jestem mega zachwycony. I tutaj otrzymam jeszcze parę kół. Mamy tutaj rózgę, najzwyklejsza w sumie rózga. W sumie nic takiego specjalnego w sobie nie posiada, tak to mogę powiedzieć. Jest to zwyczajna rózga, którą mogę sobie przekręcić. Co jeszcze? Posiadam wyposażenie na 92, 93 poziom i sobie to zobaczmy. No tutaj łuczek U7 plus 8 w taki sposób się prezentuje i również posiadamy do tego zbrojkę dość sympatyczną U7 plus 6. Taki nawet bardzo fajny secik, jeżeli ktoś by chciał na przykład sobie z takim setem expić na spokojnie, już można tym expić, na przykład na ruinach, tak jak ja expiłem, bo ruiny są łatwiejsze dla na przykład nowszego gracza, dla takiego bardziej początkującego niż na przykład taka wola, bo tam jednak moby są cięższe do zbicia i byłby tam jednak odczuwalny tak zwany deficyt obrażeń. No a tutaj w tym wypadku byśmy byli szczęśliwi.
Dobrze, i tutaj mamy jeszcze dwa EQ, czyli mamy zbroję AW. W taki sposób się prezentuje. To jest nawet ciekawa zbroja, mimo że nie jest to osłonka PvP, tak to mogę powiedzieć, mimo że to nie jest osłonka PvP, to ma tutaj stuny. Nawet dwie obrony tu weszły. Longi i mele. Dość bardzo fajne, dość duże opcje. I co ciekawe, jeszcze dość sporo obrony wyszło, bo 25 plus 35 to jest ludziska dokładnie aż 60% obrony. Mimo że ta zbroja jest plus 5, to na spokojnie mi się zdaje, że ta zbroja będzie bardziej tankowata niż ta zbroja moja plus 10 na łuczniku, bo tam jednak jest pod efekty, no i wypadało też, żeby ją zmienić, żeby po prostu mieć coś lepszego na tym łuczniku. Więc mi się zdaje, że nawet ta zbroja by lepiej funkcjonowała na moim łuczniku. I tutaj do tego wszystkiego taka, można powiedzieć, wisienka na torcie, łuczek U8 plus 8. I w taki sposób się ten łuczek prezentuje. I teraz spójrzcie się na niego dokładnie. Ten łuczek według mnie przepiękny. Jest naprawdę ludziska przepiękny, ponieważ ma w sumie jeden z najważniejszych opcji, jakie w ogóle są potrzebne. SK 19%, czyli prawie tutaj maksymalna SK, jaka może wyjść. Prawie, bo widziałem, że może wejść SK nawet 24%, ale 19% to też jest bardzo sporo. Również kryt 8%. Powoduje to, że częściej bijemy skryta. Mega fajna opcja. SL HP 12. Tutaj mógłby być na przykład obrażeń albo elementów, ale też się to spoko współgra z tym wszystkim. Do tego zwiększona pozówka o 183. Kozacko. I do tego mordeczki HP recovery per kill. Jak możecie wiedzieć, normalnie ta opcja działała w taki sposób, że po zabiciu moba otrzymywało się 200 punktów zdrowia, jeżeli miało się mniejszy poziom od wroga. Więc w sumie ta opcja była przeważnie bardzo useless, bezużyteczna. Ale tutaj w tym wypadku jest zupełnie inaczej, bo tutaj jest naprawdę taką funkcją do expienia must have, tak to mogę powiedzieć, ponieważ przypuśćmy, że wybraliśmy sobie gromadkę 30 mobów, grupka 30 mobów i na przykład używamy obszarówki. I obszarówką zadajemy obrażenie każdemu pojedynczemu mobowi, czyli ich jest aż 30. Czyli teraz sobie pomyślcie, 3 razy 2 to jest 6, czyli 30 razy 200 to jest 6000. To oznacza, że otrzymujemy z powrotem 6000 punktów zdrowia. Jeżeli mamy dobrą zbroję, To spokojnie, mordeczki, to podczas zbijania takich mobów używamy tak z 3-4 skille. Dzięki czemu nagle z tych 6000 robi się nawet 24 000 punktów zdrowia. Co oznacza, że na przykład wrogowie, czyli tak zwane stworki zadadzą tam z 30 tysięcy, a my leczymy sobie 24 tysiące ludzi. To redukuje drastycznie używanie fulek, dzięki czemu na przykład na zarobek, na przykład na tak zwanym, jak to powiedzieć, na przykład na woli się zdecydowanie bardziej ludziska. No więc jeżeli macie HP recovery, to musicie to mieć. Naprawdę musicie to mieć, a jeżeli tego nie macie, to musicie mieć to w broni mimo wszystko, bo to jest naprawdę jedna z najwygodniejszych opcji, jaka kiedykolwiek powstała. Tak to mogę powiedzieć. I do tego wszystkiego otrzymałem jeszcze donate'a w wysokości 50 KKK. Na tutaj to konto sobie tutaj dorzuciłem, dzięki czemu teraz to tak fajnie się prezentuje. I tutaj jeszcze na drugim tak jakby profilu otrzymałem 9 dopalaczy wróżek. Bardzo fajnie, bo często kupuję. Trochę się z tym pierdzielę, bo tak kupuję sobie, zamiast kupić raz, a poważnie tak 30 sztuk, 40 sztuk, a to ja kupuję jedną sztukę, 3 sztuki. Również 21 amuletów, bardzo fajna opcja. Tutaj amulety na przykład u takiego NPC to są dość drogie, jak pamiętam. Chyba 2 KKK sztuka, jak pamiętam. No 2 KK sztuka. No sprawdza, czy zbytnio nie orientuję się, jaka jest kwota. Około pewnie 1,5 miliona, coś takiego, więc mimo wszystko to jest 30 bani tutaj będzie. 7 ancków, no mi ancki się nie przydadzą, ale zawsze jakaś tutaj opcja. Fuleczki, prawie 200 fulek, to jest ludziska 6 milionów, 6 milionów w kieszeni, czyli dla mnie to będą jakieś 2-3 godziny na expa, więc w sumie kozacko. I do tego parę FM-ów zawsze się przydadzą, gdybym miał na przykład ulepszyć sobie jakąś kartę, ale znając moje szczęście, to bym musiał <laughs> nad tym troszeczkę się zastanowić. No i to w sumie ludziska byłoby wszystko. Więc ogólnie serdecznie dziękuję za to wszystko, jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony. I ciebie jeszcze raz, kolego, pozdrawiam z całego serduszka. No i co mogę powiedzieć? To byłoby wszystko, więc oczywiście pamiętajcie, mordeczki, o zostawieniu soczystej łapeczki, pięknym oczywiście. No i co mogę powiedzieć na sam koniec? Oczywiście, ciao!